Hej, cześć, witam was z tej strony Emil z kanału EmStarCraft. Zaczynajmy więc. <laughs> Dobra, muszę to zmienić, bo to zaczynajmy więc już mnie nawet nudzi. Mapa to Xel Naga Caverns, na niej czerwony Zerg u dołu, u góry niebieski Zerg, który się nazywa Red. Bardzo ciekawe, fajnie by były naprawdę koloru czerwonego. I więc Zerg kontra Zerg. Dawno takiego meczu nie komentowałem, dostałem go od jednego z widzów, powiedział, że bardzo bliska gra, że bardzo... Dokładnie to pisał, że najbliższa gra Zergiem, jaką widział, więc najbliższa, domyślam się, że tak na styk się uda komuś wygrać. Mapę już chyba powiedziałem, że Xel Naga Tower. Jeszcze mam taką jedną sprawę. Niestety musiałem, wczoraj padł mi system, musiałem instalować wszystko od nowa i bardzo ciężko to przeżyłem, bo dzisiaj spędziłem pół dnia stawiając dwa systemy, wszystko instalując raz, dwa, z tego względu, żebym mógł mieć StarCrafta zainstalowanego podwójnie na każdym z tych systemów, więc będę o wiele częściej na kanale, na serwerze europejskim niż ostatnio, bo mogę po prostu robić ze swojego kompa. Tak więc mała prośba do Was, jeżeli zobaczycie mnie na serwerze, że jestem i będę miał tam zaznaczone busy albo away, czyli że mnie nie ma albo jestem zajęty, nie piszcie do mnie, no chyba że chcecie być, żeby wasz tutaj nick się wyświetlił i wtedy będziecie mnie widzieć. Coś my tutaj mamy, mamy podwójny gaz, widzę bardzo, a nie podwójny gaz, a trik z ekstraktorem, żeby było więcej dronów. Tym razem jest 12 na 10, to jest ciekawe, tym bardziej, że są 3 zerlingi, czyli coś czuję, jakąś machlojkę tutaj w powietrzu wiszę. Więc powiedzcie mi też, jak jest z dźwiękiem, bo wydaje mi się, że chyba jest dźwięk ciut za słabo, postaram się to zmienić. Teraz dam trochę głośniej, powiedzcie, czy będzie o wiele gorzej mnie będziecie słyszeć, czy może tak zostać. Ok, zmieniłem trochę ustawienie dźwięku, widzę tu jakąś falę zergów, czyli tak będziemy mieli all-ina, czyli wszystko albo nic. Najprawdopodobniej zobaczymy jakieś spine crawlery, tak myślę, ze dwa chyba na dwa ma tutaj minerałów, zaraz sprawdzę spine crawler, tak, zapewne zobaczymy dwa spine crawlery. Czerwony Vox już o tym wie, że niebieski Red do niego biegnie, szkoda, bo to będzie zapewne szybka gra, a miałem nadzieję zobaczyć coś dłuższego, że może creepy by się ze sobą zderzały, co ostatnio rzadko widuję. Mapa przerwane budowanie mapy, mamy podwójnego spine crawlera i jeden tutaj dron próbował coś zrobić. Odległość jest chyba wystarczająca, żeby zaatakować te hatchery. Ogólnie rzecz biorąc, spine crawlery to są po prostu taki cannon rush, tylko w tym momencie to jest bardzo ryzykowny cannon rush, bo jeżeli nie wyjdzie, to naprawdę już nie może nic zrobić. Ładnie teraz nie pozwalają tutaj nic zrobić tym dronom, jest trochę tych zerlingów, one będą to niszczyły, będą podchodziły teraz do każdego z tych spine crawlerów, żeby je załatwić. No nie jest to miła sytuacja dla Voxa, tym bardziej, że już jeden spine crawler jest, jest drugi, jego hatcherka zaraz będzie obrywać i to niemiłosiernie będzie tutaj Próbował coś jeszcze zrobić, może uda się tego Spine Crawlera chociaż uratować, nie wiem, zobaczymy. No bardzo ciężka sytuacja dla Voxa, naprawdę bardzo ciężka. Jest jeden <laughs> dron bohaterski, chciał powiedz, zniszczyć Spine Crawlera, ale pojedynczy strzał z dwóch stron i po zabawie. Mam teraz taką lekką gonitwę i tak patrzę, tutaj jest ten creep, to w ogóle, wiecie co, przypomina mi konsystencją i widokiem podłogę akademika po Sylwestrze. Jeżeli ktoś kiedyś spędził Sylwestra w akademiku, to powinien w 100% wiedzieć, o czym ja mówię, chociaż domyślam się, że ten creep jest raczej śliski, skoro zergi pod nim szybciej biegają, a podłoga akademika jest mniej więcej taka, że można buta stracić. Autentycznie kiedyś straciłem buta w akademiku po Sylwestrze, został mi. No ale to już szczególnie będę o tym dokładnie mówił. Mamy pojedynczego Spine Crawlera, który się tutaj chyba uda już go jakoś wybudować. Zobaczymy. Jest parę zergów, jednostki stracone, to zobaczcie, co jest. Ogólnie wielkość armii jest minimalna dla jednej i drugiej strony. No nie jest to zbyt bliska gra, ale zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Trochę niebieski tutaj sobie krąży, krąży, coś będzie chciał kombinować. I no cóż, niebieski niebieski red ma o tyle dobrze, że zaraz creep się skończy i ten spawning pool po prostu padnie. A jak on padnie, no to już będzie po zabawie, gra się skończy, bo zacznie, widzicie, już zaczyna powoli obumierać. No i zobaczymy. Teoretycznie Red powinien teraz wyczekać, nic nie robić i ma wygraną w 100% zapewnioną, ale widzę, że on chce to skończyć szybciej. W tym momencie Vox może go zaatakować, spróbować coś tutaj zdjąć. Zobaczymy, czy mu się to uda. A i ładnie tutaj uciekł troszeczkę. Ten Spine Crawler powinien według mnie paść. Tak, ten padnie, ale już ten drugi niekoniecznie. Szkoda, Vox mógł spróbować i zaatakować go w tym momencie, podnieść tego i zaatakować go. No ciekawa akcja, bardzo ciekawa, tym bardziej, że creep się kończy dla jednej i drugiej strony. Muszą coś teraz wykombinować. Będziemy mieli walkę Spine Crawler na Spine Crawlera, czy który wygra? No Vox tego raczej nie wygra, raczej na pewno nie wygra, chyba że tak <laughs> ruszył z powrotem swoją armią, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Spawning pool biedny obrywa, ale ten Spine Crawler ma tylko 80 energii, kurczę. No i padło tutaj. <laughs> Spawning pool powoli obumiera. Red jest w ciężkiej sytuacji, bo tak, nie ma nic kasy. Jednostki tutaj jedną latającą. No, ciekawe, co z tego wyjdzie. Ciekawe, czy się wyrobią, czy nie. Czy ten się pyta, czy ma jakieś jednostki, nie, parę dronów. Oczywiście kłamie, nie ma on paru dronów. Już rozumiem, o co chodziło, że najbliższa gra jaka jest, bo w tym momencie wygrana może być dla jednej i drugiej strony. Chociaż trzeba pamiętać, że ta haczerka jest dosyć duża. Energii ma 1500, <laughs> zobaczymy, jak z tego wybrnie. Która strona wygrana? Ciekawy mecz, bardzo mi się podoba, coś innego. Miałem nadzieję na jakiegoś epickiego, naprawdę epickiego Zerg kontra Zerg, no ale zobaczymy. Zaraz dam tutaj wam podgląd tych budynków, można tak zaznaczyć? Tak, można zaznaczyć podgląd. Patrzcie teraz uważnie.
Jak to się kończy? Czy to się uda zniszczyć, czy się nie uda? Spawning pool już 160, Boże, jedyny to jest, będzie na styk z tego, co patrzę. Spawning pool padnie, zaraz padnie, teraz musi uważać, żeby te broodlingi go nie zżarły, dlatego reszta jednostek idzie tam. No, <laughs> 80 broodlingi tam wyskoczyły i jest, wygrywa to w tym momencie chyba Vox. Tak, Vox to wygrał, Red stracił wszystkie jednostki. No fajna gra, naprawdę rozumiem, o co chodziło, że bardzo bliska. Świetna wygrana dla Voxa, nie udał się ten all-in Redowi i w tym momencie widzicie, że nie warto się poddawać i trzeba próbować cały, cały czas. Dobra, cześć, żegnam Was Emil z kanału EmStarCraft i pamiętajcie, zapisujcie się na turniej. Zapisy ciągle trwają, wysyłajcie albo mi zgłoszenia, albo obejrzyjcie filmik, który mówi o turnieju i tam dajcie swoje, tam jest opisane, jak dać swoje zgłoszenie na stronę. Dobra, na razie, cześć.